Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Marzec. Dzień Kobiet, godzina piętnasta czterdzieści pięć. Właśnie tu, w tym miejscu po drugiej stronie rzeki Odry stacjonuje super tajne niemieckie komando. Dokładnie o godzinie piętnastej czterdzieści sześć wartownik Jurgen Montag usłyszał głos słowika. Posłuchajmy. Niestety nie był to słowik. Jurgen Montag nigdy się tego nie dowiedział, ponieważ w niemieckim wydaniu Atlasu Ptaki Świata nie było wtedy miejsca dla polskich słowików. Głos słowika naśladował leśny człowiek, Waldemar Huba. Potrafił to już od małego, od dziecka. Wychowywał się w lesie. Perfekcyjnie umiał zlać się z otoczeniem. Podobno szczątki wartownika Jurgena Montaga można znaleźć do dziś w okolicach Płocka. O! Zwróćmy uwagę na uzębienie. Jest to dowód na to, że niemiecka stomatologia wówczas stała na bardzo wysokim poziomie. Choć sceptycy twierdzą, że jest to żuchwa wołu. Na szczęście to nie oni zapisują karty historii. Ale nie o tym chciałem dzisiaj mówić. Wszyscy jesteśmy pewni, że to my wygraliśmy drugą wojnę światową, a Hitler to wielki przegrany tamtych czasów. Otóż udało mi się dotrzeć do tajnych materiałów, które wskazują na to, że to Niemcy wygrali wojnę. Mam przy sobie notkę sporządzoną przez współpracowników Führera. Proszę posłuchać. Zupa grzybowa pięć złotych, kotlet kapitański dziesięć dwadzieścia, dwa piwa sześć złotych pięćdziesiąt groszy, razem sto sześćdziesiąt dwa złote. Dziękuję Państwu za uwagę.